Witam ponownie w drugiej części filmu. Teraz pokażę Państwu, jak wytworzoną twarz y, przenieść y, do naszej gry. Tutaj mamy już gotowy model, który zrobiliśmy według instrukcji z pierwszego filmu. Jeżeli efekt jest słaby, możemy tutaj tymi suwakami sobie polepszyć, pomniejszyć, prawda? To zależy wszystko od nas. Tutaj tymi dwoma suwakami jeszcze możemy tą naszą twarz wizualnie polepszyć. Co musimy zrobić? Musimy kliknąć tutaj w przycisk File, następnie zapisać naszą, naszą postać, klikając w Save i w dowolnym miejscu na naszym komputerze wybieramy nazwę. Wpiszmy na przykład prosiaczek, prosiaczek i klikamy zapisz. Mamy już zapisaną naszą postać w pliku, który musimy teraz przenieść do naszej gry. W tym celu musimy odnaleźć naszą grę tam, gdzie zainstalowaliśmy na dysku twardym. W moim przypadku jest to mój komputer, dysk lokalny C, program Files T K M siedemnaście i tutaj znajdziemy się w plikach instalacyjnych gry. Gdy już tutaj dotrzemy, musimy odszukać taką ikonkę, która nazywa się, tutaj może pokażę, FaceGen Importer. To. Klikamy w to, zatwierdzamy tak, klikamy następnie Next, jeszcze raz dajemy Next i wybieramy naszą postać. Yy, to będzie prosiaczek, otwórz i klikamy Next. Tutaj wybieramy sobie, czy ma być to, yy, czy ma być to mężczyzna, kobieta, czy transseksualista. W naszym przypadku jest to mężczyzna, więc ta opcja jest zaznaczona i potwierdzamy Next. Gra automatycznie zainstaluje tą postać, tą twarz do, do środka i potem będziemy mogli nią zagrać. Po wszystkim, jeżeli pasek ten zielony tutaj dojdzie do końca, klikamy przycisk Close. To wszystko. Dziękuję. Pozdrawiam, ProsiaczekTeam.